Witam wszystkich, z tej strony Pan Bartosz, a to Farming 2000 o dziwo 13, pierwszy odcinek na moim kanale. I co, w dzisiejszym odcinku trochę sobie pożniwujemy. Tutaj mamy Ursusika, który będzie odwoził nam ziarno. A tutaj mamy jakże fajny kombajn Tucano 330, do którego właśnie wsiądziemy. Już go odpaliłem wcześniej, żeby się rozgrzał. A będę sobie powoli jechał. Nie ma co się śpieszyć. Bo tutaj na wyjeździe to może być lipa. Mam strasznie ciasny wyjazd, a kombajn mam dość szeroki, jak widzicie. Nie wiem, ile header ma metrów, nie chcę was okłamać, ale jest jakiś za duży, mieścimy się na drogach. Może by było z minięciem się z kimkolwiek, ale to szybko jedziemy na pole. Pole mamy blisko. A co mnie natchnęło do tego, żeby nagrać Farminga 13? To, że cały czas ta 19, 19 i 19 i to, że w 13 miałem o wiele więcej FPS-ów niż w wspomnianej już 19. Czekajcie, tak, na pokos chyba. Zetniemy sobie... Łe. Zapomniałem, że tutaj jest ten tempomat jeszcze w tym farmingu był. W sumie w 19 też jest tempomat, ale tam jak kliknięcie W na maksa, to ciągnik wam jedzie tyle, ile może maksymalnie jechać z wybraną maszyną. A tutaj kliknęliście W, to działy się dziwne rzeczy. Headery się odpinały, nie kosiło i tak dalej. Myślę, że pamiętacie to. Odrzuć. Zapomniałem misji wyłączyć. I znowu popełniłem ten błąd. Przepraszam, muszę się trochę przyzwyczaić. Nie grałem w Farminga już dobrych kilka lat. 13. Mapa Belgiu Profound. Coś takiego. Jedna z fajniejszych mapek zagranicznych do tego farminga. Zawsze mi się podobał jej styl taki. O, fajnie to wygląda. Shadery co prawda mam wgrane, ale nie chciało mi się ich konfigurować. Mam zrobione tak o, ale według mnie no, oryginalny farming miał coś w sobie, że niepotrzebne te shadery.
Tylko widzę, że strasznie szerokie pokosy są. Myślę, że Sipmą to by tego nie zebrał. 14% już mamy. Więc ładnie, ładnie nawet. Kiedyś na tej mapce sporo grałem, jak jeszcze za czasów trzynastki. Wiadomo, nie tyle co na tych polskich. Strasznie się nawalało. Na Bolusiowie V2 grałem, z tego co pamiętam. Na Boćkowach różnego typu. Zdarzyło mi się nawet grać na czystej mapie. Wtedy nikt nie miał wymagań, żeby mapa jakoś dobrze działała. Wystarczyło kawałek terenu. Ale tutaj widzę, że mapa była naprawdę dopracowana, tekstury też miała ładne. No. I co, i najlepsze to, że FPS-y tak nie zjadała jak dziewiętnastka. Mamy 20. Hudów nie wyłączam, dlatego że nie chciało mi się szukać HUD Hidera oraz nie wiem czemu konsola mi się nie odpala, chociaż coś mi się przypomina, że robiłem, żeby działała tam w tych plikach. A już trudno. Ustawiałem sobie maszyny i chciałem zacząć nagrywać. Czekajcie, tutaj może być ciężko. O. Mapa była taka, miała w miarę duże pola, ale drogi miała w miarę ciasne, z tego co pamiętam. Ta mapa była na tyle fajna, że dało radę na polskich maszynach tu grać. O ile ktoś pamięta Cytrusa Światka 6, kanał, który się rozpadł, to oni mieli na tej mapie serię właśnie swoją z trzynastki, z polskiej wsi. Jedna z fajniejszych serii, chociaż zawsze lubiłem oglądać u nich jak grają na tych oryginalnych maszynach, bo oni grali tak w moim stylu, że nie za bardzo realnie. Też dzięki w sumie im, przez to, że zacząłem ich oglądać w wieku tam 8 czy 9 lat, nie może przesadziłem, może trochę starszy byłem, jeszcze za czasów jedenastki, jak nagrywali, miałem sobie kupić jedenastkę farminga, bo tak mi się spodobała ta gra. No ale na urodziny już wyszła trzynastka i nie było jedenastki w sklepach i w sumie bardzo dobrze dostałem trzynastkę z dodatkiem Ursusa. Wcześniej jeszcze miałem trzynastkę od brata ciotecznego pożyczoną, taką zwykłą i Sobie w nią grałem. Też wiecie, o pierwszych modach, że można wgrywać w ogóle do 13 mody. Wiedziałem, że można dodawać jakoś te dodatki, tylko nigdy nie wiedziałem, że to jest darmowe, w sensie mody, i nigdy nie wiedziałem, jak to zrobić. Pierwszy, może, że ja to pamiętam, pierwszym modem, którego wgrałem, z tego co pamiętam, to był mod, taka stara przyczepa do zbierania bel z LS World, jeszcze z tym starym wyglądem. Dobra, wracając po cięciu, jak mówiłem, pierwszym modem, który pobrałem, była taka przyczepa do zbierania bel i ona miała takie szpikulce i każde się podnosiło na numpad. I co ciekawe, ja nie wiedziałem, co to jest w ogóle ten numpad i tak dalej, ta klawiatura numeryczna, i próbowałem szukać na tych zwykłych klawiszach, aż w końcu strzelając wszystko po kolei, wszystkie kombinacje, kapnąłem się, że to chodzi o klawiaturę numeryczną i dopiero jakoś tam ile opcji się wtedy przede mną ujawniło, te otwierane drzwi i tak dalej. Też ciekawostka, że ja grałem tak no, bez cheatów, co ciekawe, i grałem na mapce oryginalnej chyba z rok. I po prostu po pewnym czasie już miałem na tej mapce tyle maszyn, tyle wszystkiego, że szok. Wszystkie maszyny z modów miałem kupione gdzieś, niekoniecznie używane, ale na save'ie były pokupywane. I znaczy w sumie nie wszystkie później sprzedawałem, niektóre i testowałem, ale miałem na tyle kasy na tym save'ie, że było mnie na to stać, o dziwo. I grałem na tej podstawowej mapce kupę czasu i o dziwo mi się nie nudziła. No ale w końcu mi się znudziła ta mapa i poszukałem sobie w końcu mapy z modów. I znalazłem mapę PLN, coś takiego, PLN Map. Jak ja byłem zadowolony, jak ona mi się pobrała. No ale dodałem je do modów. A wiecie, w 13 nawet mapy były z takimi mini modpackami. Trzeba było to wszystko rozpakować, a ja o tym nie wiedziałem. Dodawałem to do modów. No i nie wypakowałem tego i ta mapa mi nie chciała działać. No i ja myślałem, że to może przez to, że mam starego save'a. I tego starego save'a, na którym miałem, nie wiem, kupę godzin przegranych, usunąłem, a mapa i tak dalej nic nie działała. W ogóle nie wczytywało się nic, nie było jej w ogóle. No i ja taki żałowany, że usunąłem swojego save'a, a mapy i tak nie ma. Trochę było mi serio żal. Dzisiaj bym wziął w backupach, no ale wtedy nie wiedziałem, że jest coś takiego jak backup.
No i niestety jedyne i co mi się tam udało zrobić, to jakoś tą mapę rozpakować, żeby ona zaczęła działać. Jeszcze tam jakieś pliki powywalałem i ona jakoś zaczęła działać, nie wiem jakim cudem. Odrzuć. Dobra. Ale taki ucieszony byłem, grałem sobie na 60 oczywiście. Ale co ciekawe, grałem sobie na 60 i klasę Jaguara miałem do koszenia kiszonki. Nie wiem, to bo najbardziej chyba z farminga pamiętam. Też zawsze chciałem robić swoje własne, o dziwo, nie mody, tylko mapy. Chciałem zawsze zrobić swoją mapę, ale do 13 Gens Editor mi nie działał, nie wiem czemu. Do 15 zacząłem robić mapki. Nawet są gdzieś tam na kanale, jeżeli nie posuwane, stary film z making offu. To miałem z 10% mapy, a mówiłem, że mam 30 czy tam 50. Ach, stary ja. Dobra, już nie będę gadał, tylko sobie polecę po ciągnik. Robiłem mapy, no ale w końcu mapy były czasochłonne, a ja też jestem mało kreatywny. I w końcu zrobiłem pierwszego moda. Nie, przepraszam, konwertowałem mody z 13 do 15, czy tam z 11 do 13, bo gdzieś zobaczyłem filmik na YouTubie, że wystarczy zmienić tak jakby liczbę w moddesku, a to chyba było z 11 do 13, z tego co pamiętam. No ale to zazwyczaj nie działało, rzadko kiedy. Czekajcie, gdzie jadę? Wezmę sobie przyczepę i wezmę sobie taką krampę Bandit. O, to. Denerwuje mi to, że ta kamera się nie zachowuje. Dobra. I przerobiałem sobie właśnie mody, zmieniając te numerki. To było... Znalazłem sobie poradnik na YouTubie, który tak naprawdę nic mnie nie nauczył. No ale coś tam się zmieniało i tak dalej, coś nawet czasami zadziałało. Taki człowiek wtedy zadowolony był. I w 15 chyba. Czekajcie. W 15 albo w 17, nie powiem wam. Na początku 17 miałem zajawkę na robienie modów. W 15 sobie mody chyba całkowicie odpuściłem, z tego co pamiętam.
A w 17 obejrzałem poradnik jakże znienawidzonego Herosa, jak on tam podmieniał modele. No i ja dla siebie zacząłem podmieniać jakieś tam abstrakcyjne modele, w sensie był na przykład model 60 podmieniony pod Ursusa Katwana, czy coś tam, jakieś inne duperele. No i tak się bawiłem, nie wiem, z miesiąc może, ale widziałem, że na to jest hejt straszny. Też to nie było dla mnie, w sensie podstawki to tak wiedziałem, że to jest takie trochę oszustwo, nie konwertowanie. I spróbowałem zrobić swój pierwszy kultywator, w sensie przekonwertować tak legitnie swój pierwszy kultywator. Pierwszy raz mi się chyba nie udało. Teraz widzę, że to jest mega proste, na przykład kultywatory. No ale mi się nie udało za pierwszym razem. I coś tam ogarniałem. No ale w końcu po wielu błędach i wielu wkurzeniach, że to powiem, po wielu nerwach, udało mi się zrobić. Udało mi się zrobić tam jakiś pierwszy mod. Później doszły ciągniki, siewniki i tak dalej. No już teraz w 19 jestem w miarę to ogarnięty. Też. Tylko nie umiem, znaczy nie umiem. Komputer mi nie pozwala na zrobienie UDIM-ów, bo crashuje mi się Blender. Nie wiem, o co chodzi. No i niestety na razie ode mnie nie zobaczycie do 19 moda z nowymi teksturami. <sighs> Szkoda w sumie, bo chciałbym się tego nauczyć, no ale nie można mieć wszystkiego. Też miałem swoje przygody z modelowaniem, ale nigdy modele nie ujrzały światła dziennego. Najbardziej modem, który żałowałem, że usunąłem, był mod, była mapa do bodajże 15, nie, do 17 ona była. Była to mapa robiona już z polami i tak dalej. Było to robione na takie standardy farminga 17, miała być na Modcom test w tamtym roku. No ale wiedząc, że mam za małe umiejętności, też czasu nie było i ona wylądowała w koszu. Gdzieś tam wylądowała w innych plikach i gdzieś ona mi się zapodziała, nie wiem, gdzie ona jest, zapewne została przypadkowo usunięta, czy tam nawet ja usunąłem, głupi byłem.
No ale tak najbardziej żałuję tej mapy, no bo już tam miałem taki fajny zagraniczny klimat. Pola miałem porobione i tak dalej. Dobra. Nie wiem, czemu wyłączam, ale to dlatego, że mi się podnosi za jednym zamachem. Jeden, o dobra. Nie wiem co jeszcze. Chyba tyle by było. Ale się rozgadałem. Też zaczynałem... Grałem w Farminga 11, lecz nie u siebie, tylko u kolegi. Ale takim prawdziwym farmingiem, od którego zacząłem, był, który ja miałem u siebie na własność i tak dalej, na swoim komputerze, była 13, czyli w sumie jestem młodym jeszcze farmingowcem, bo niektórzy zaczynali od 9. No jak była 9, to jeszcze komputera nie miałem, szczerze wam powiem. Ogólnie pierwszy komputer, który miałem, mam do dzisiaj, więc wyobraźcie sobie, ile on ma już lat. Dlatego będę chciał niebawem coś zmienić, coś nowego. Wiadomo, nie zmienię wszystkiego od razu, nie kupię nowego, tylko będę upgrade'ował tego, co mam. Chyba że, nie wiem, skądś kasy będę miał dobre źródło. Czekajcie, będę sobie kosił teraz raz przy razie. Dobra. Mody do 13 polskie, jak i zagraniczne były naprawdę bardzo fajne. Tylko że fizyka jazdy, jak patrząc teraz, no to kilka atutów jednak jest w 19, wiadomo, progres i tak dalej. Mi się jednak fototekstury tutaj na tych podobały. Tak samo według mnie, takie odmienne zdanie, ale to jak można było zrobić sobie pokosy i tekstury wszystkiego i że to nie było jakoś strasznie skomplikowane, było fajne. Że te pokosy były takie puszyste i tak dalej. W 19 te pokosy są takie trochę nijakie, szczerze powiedziawszy. Są one takie cienkie i nie wiadomo co z nimi zrobić. Tutaj jak pokos był, to jak widzicie, kosimy w miarę dużym kombajnem, a pokos jest pokos przy pokosie i to widać te pokosy. A w omawianej wcześniej 19, no to jest takie chucherko. Jedno pole całe skosiłem, znaczy zaraz skoszę. I co? Będę się pewnie zaraz z wami żegnał. Mam nadzieję, że taki nostalgiczny powrót każdy sobie przypomniał. Możecie też pisać, jakie były wasze przygody z farmingiem, 13, od jakiego farminga zaczynaliście. Czy też mieliście tak z modami jak ja?
No i co? Ja się będę z wami żegnał. Zostawcie suba, łapkę w górę. I nie wiem, jeżeli wam się ta seria spodoba, no to podawajcie tematy na nią, a ja sobie będę w następnym odcinku odpowiadał, jeżeli będzie owy. Zobaczymy, jak będzie z wyświetleniami. Mam nadzieję, że w miarę, w miarę. No i co? Ja się będę z wami żegnał. Na razie, cześć, elo!